Lufa, kochani, witam Was w moim barze. Sorry, zawsze chciałem to powiedzieć.
No nie tak miało być, ale dobrze zostaliście, kochani, przywitani. Dziś muszę Wam przedstawić mojego serdecznego przyjaciela Marka Posłusznego. Marek Posłuszny jest e, ilokrotnym mistrzem świata?
Bardzo mi miło. No, cztero.
Barmanów. Barmanów, rozumiecie? Taki kozak u mnie w barze. Ale Marek od kilku lat pracował nad niesamowitym produktem i teraz ma pięć słów, żeby powiedzieć, czym jest ten produkt.
Mix Me to bezalkoholowe, naturalne bazy do drinków, które możecie wymieszać z różnymi alkoholami.
I co lepsze, jeszcze powtarzasz przy każdej imprezie, że może być na każdą.
Każdą okazję, na każdą, bez znaczenia.
No więc ja, kochany, dla Ciebie przygotowałem e, taki mały challenge. W związku z czym masz tutaj piłeczki z różnymi okazjami i masz sobie wybrać odpowiednią okazję i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Okej. Dobra, mieszam sobie po prostu.
Grzebiesz, grzebiesz, szukasz.
Po prostu mieszam.
Są różne, naprawdę. Kombinowałem długo.
Puch.
Ok.
O, <laughs> Jak on zdobył to mistrzostwo?
Otwieramy. I w, z kim w grupie jest Polska? Z...
Celebrowanie pierwszego spojrzenia w oczy.
Przepraszam cię bardzo, ale naprawdę mnie poniosło i teraz musisz kombinować.
Celebrowanie pierwszego spojrzenia w oczy. No dobra.
Chwila do zastanowienia, tylko że ja jeszcze mam jedną rzecz, bo mam dla ciebie, której mix me masz użyć. Żeby nie było, to kochani, nie jest to samo. Ok. Dobra, ja to będę miał.
Okej, dobra, czyli, czyli teraz sobie znowu, znowu sobie mieszam, tak?
Czy wszyscy widzą, fotoreporterzy?
Op, i wyspadła jedna.
Dobra, niech będzie ta.
I uwaga, uwaga, uwaga.
Daj mi tego, to, to Kinder niespodziankę mi daj.
Mix Me Cherry Bitter.
No to fajnie, mamy do połączenia Cherry Bitter i okazja pierwsza, yy, yy, rocznica.
Celebrowanie pierwszego spojrzenia w oczy.
O, dobra, jedziesz.
Yy, dobra, słuchaj, skoro jest tak, jest celebrowanie, mamy Mix Me Cherry Bitter, mam tu jedno dodatkowe jeszcze. Skoro jest celebrowanie, no to uważam, że bąbelki, prawda?
No dobra, słusznie.
Więc albo jest to szampan, albo to będzie obecnie bardzo popularne prosecco, więc zaproponowałbym szpryca, więc yy, kieliszek, kieliszek do wina.
W czym chcesz podać? Proszę cię bardzo, a ja, a ja pójdę po bąbelki.
Poproszę. I teraz mamy sytuację, w której musimy odmierzyć, nie musimy, ale powinniśmy yy, znaleźć cztery pięć kostek lodu. I teraz całe Mix Me jest zrobione tak, żebyśmy mogli go przygotować bez żadnego sprzętu barmańskiego. Więc ja sobie pozwolę wymieszać wszystko przy użyciu zwykłego kieliszka. Nieważne, czy to jest taki kieliszek, czy to jest inny. Używamy jedną porcję jako porcję, więc wlewamy jedną porcję Mix Me. Dobrze, proszę bardzo. Ciach. Pyk, rozlane idealnie, tak samo jak w domu. Proszę bardzo, i teraz Patryk tutaj nam robi bąbelki.
Przepraszam, bo ja jestem troszkę w tyle. Nie będę szablował, ale jedziemy. Czekaj, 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 żeby to było widać. Ja?
Chyba wolałbym lać mix me. Idzie, idzie.
Uuu, stylóweczka, stylóweczka, proszę bardzo.
Tak się robi profesjonalnie. Mm, Okej, tutaj złap.
Hop. I teraz sobie zrobimy dwie porcje prosecco. Proszę bardzo. O, dobrze, schłodzone, widzę, w lodóweczce było.
Tak było.
Temperatura odpowiednia.
Czekało na ciebie.
Nie spodziewałem się, że będzie inaczej w tej szkole.
Czym będziesz dekorował?
Ym, wiesz co, do Mix Me Cherry Bitter będzie nam pasował grapefruit. Więc jeżeli mogę Cię poprosić o grapefruita, przetniemy sobie tutaj małego
Grejpfruta.
grapefruita i sobie wytniemy kawałek plasterka. Zwykła, prosta dekoracja. Jeden księżyc pełni i jeden księżyc na pół. Możemy go lekko wcisnąć. Hop, żeby te soki jeszcze nam wskoczyły do środka. Całość delikatnie zamieszamy, bo mamy bąbelki, nie chcemy, żeby nam uciekły. I nasz, proszę bardzo, yy,
Jaka okazja?
yy, pierwszego spojrzenia w oczy celebracja.
Och, Marku. No powiem ci, że naprawdę daję radę. Słuchaj, ale jakby ktoś zapomniał o recepturze jakiejś czy coś, macie jakieś propozycje?
No i tu jest cała odpowiedź, więc mamy tutaj za, y, zawarte te wszystkie receptury, jak mieszać z mocnym alkoholem, jak z winem, jak z wodą gazowaną. A ty pijesz hibiskus, grapefruit, wiśnie.
Cudownie. To co? Będziemy mieli kolejne losowanie, tak?
Poproszę, aż się...
Dobra, ogarnijmy ten staw i jedziemy.
Lecimy.
Kochani, pierwszy koktajl mamy gotowy, ale ja mam kolejne wyzwanie dla Marka. Marek, sytuacja.
Ekstra. Czuję się jak na losowaniu FIFA. Proszę bardzo, lecimy, mieszamy, mieszamy. Bang.
Dawaj.
I tom, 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 tom. Uuu, długa kartka. Co tu jest? Co tu jest? Dzwonek do drzwi. Z niespodzianką wpadają znajomi.
A ja ci to jeszcze utrudnię. Kumple wpadają na mecz i jedziesz.
Czyli kobiet brak.
Na razie.
<laughs> Dobra, więc jeżeli wpadają znajomi, mamy y, dwa wyjścia. Albo siedzimy i robimy koktajle, robimy koktajle,
Albo sobie zrobimy po prostu zawczasu.
albo sobie zrobimy dużo koktajli naraz. Tylko teraz musimy wybrać smak, tak?
Który mix me?
No to lecimy. Ciachu, ciachu, ciachu. Żeby było oczy jeszcze zamknięte.
Ja nie...
Pryk, otwieramy.
Ja nie wierzę, że to wszystko pasuje.
Nie, to wszystko możesz sobie mieszać w dowolnej konfiguracji i mamy tutaj Mix Me Fresh.
Fresh. Super.
Fresh. Proszę bardzo, to odkładam. Czyli zrobimy tak. Dzbanek byśmy potrzebowali. Dzbanek, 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 proszę bardzo.
Tu masz.
Jest.
Czy robimy grubo, chłopy przychodzą, lejemy. Co? Coś ci pomogę. Co, co będziesz lał?
Wiesz co, jeżeli, jeżeli, jest, jeżeli jest Mix Me Fresh, możesz sobie tutaj zobaczyć, do czego pasuje.
Męska, męska impreza.
Więc tutaj mamy na przykład gin, tequila, bourbon, whisky, jasny rum.
Dobra, ile mam lać?
Yy, zrobimy pół litra łychy i, i jedna porcja, czyli będzie jeden do półtorej, pół litra łychy, siedemset pięćdziesiąt mililitrów Mix Me.
Dobra.
Co jest bardzo ważne, trzeba wstrząsnąć przed każdym nalaniem, ale jak ty wlejesz wszystko, to już będzie ok.
A, okej, dobra.
A ja złapię łychę i wleję w takim razie pół litra.
Rozumiem, że będziesz to mieszał i możemy sobie nalewać w dowolnej kolejności.
Dokładnie. Ile to ma?
To ma dwieście pięćdziesiąt.
Dobra, czyli dwa razy.
O kolego, ale żeś tutaj nalał tak z boczku, to ja też tak spróbuję.
A ja jeszcze chyba za zapomniałem o tej wskazówce. To ja polałem? Wiesz co, naprawdę robimy bałagan jak na niezłej męskiej imprezie.
Pyk. Dobra.
Dobrze, lód do tego?
Dorzucamy trochę lodu, musimy schłodzić. Pewnie jakoś bardzo dużo go nie wsypiemy, ale trochę dorzucimy.
Tutaj...
Będziemy mieć fajny, ym, łyskowo-limonkowo, yy, kardamonowy koktajl, tylko zrobimy go w formie takiego delikatnego yy, Collinsa, czyli uzupełnimy go wodą gazowaną.
Okej, to ja żem zamieszał.
Tak jest. Pyk.
Jakaś dekoracja?
I to tak na oko, myślę, że sto mililitrów limonkę byśmy dorzucili tutaj.
Dobrze, a tak mam ją pyk?
Pyk na nóż, y, kilka plasterków albo kilka wedge'y. Odkrawamy biegun i lecimy raz, dwa, trzy, tak, cztery.
Ja myślę, że jak je tak powrzucamy, to będzie fajnie wyglądać.
Niech chłopaki widzą, że się postaraliśmy i jest tutaj <laughs> naprawdę cała przyjemność. Wrzucamy kilka. Pyk, pyk, pyk.
Czy zamieszać jeszcze raz?
A na koniec, żeby ta limoneczka się tutaj wymieszała z całością.
Ale delikatnie. Dobra, ja muszę to spróbować.
Proszę bardzo.
Nie wiem, leję. Mam nadzieję, że nie po wszystkim.
Zawsze o czas oczekiwania.
Trzecie wyzwanie musicie położyć, bo to jest absolutnie za dobre. Słuchaj, ale tutaj co? To może mi nawrzucaj troszeczkę lodu.
A proszę bardzo. Ciach, ciach, ciach.
Mamy fajnie, ja sobie jeszcze to doleję.
O, teraz już byś miał full ice.
I zostawiam pięknie na potem. I przechodzimy do trzeciego mojego challenge'u, ale poczekaj, co z tym, z tym?
Tak.
To, to może ja to do, do, do lodówki wstawię.
To scho schowajmy na, na ten mecz.
Chowam do lodówki.
To schowajmy na ten mecz, ale super. Ym, dobra.
Okej, Marku, mamy już szpryca, mamy już przepyszny poncz. Szybko poszło.
No, szybko poszło, bo to są gotowe kordiały. Ty wiesz, czym jest kordiał.
Ja wiem.
Dodajesz drugi składnik, bęk, gotowe. Więc y, masz coś jeszcze dla mnie, czy...
Kochany, ja mam dla ciebie jeszcze jedno wyzwanie, a ty?
Uu. A dobrze, to jeżeli ty masz dla mnie wyzwanie, to ja bym chciał powiedzieć, żebyście zostali z nami do końca, bo ja mam coś dla was. Ale to powiem na końcu.
Losuj.
Dobra. Pa, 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 pa.
Sytuacja.
Zamykam oczy jeszcze. Pyk, proszę.
Okej.
Uwaga. Pra.
Okay. Pokaż, pokażmy to do kamery, żeby było widać, tak jest.
Ziup, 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 ziup. Dobra. Haha.
<laughs> No.
Niedzielna wizyta teściowej. No pięknie.
No dobra, no i prze... słuchaj, naprawdę, musisz, musisz przyznać, że poświęciłem na to cały wieczór, żeby powymyślać.
Tak.
Potem sobie przejrzymy te pozostałe.
Okej. Dobra. Czy losuję też Mix Me?
Co proponujesz? Tak, oczywiście, no kochany.
Losuję Mix Me jeszcze, dobra. Uwaga, hop, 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 hop. Też, też żeby było, zamknę oczy. Pryk. Uwaga, otwieramy i jest Jest Mix Me Mango Punch. Ja też tutaj pokażę, żeby było wszystko. Okej, <laughs> jest. Czyli mamy Mix Me Mango Punch, czyli to jest ten smak. Będzie imbirowo, będzie z mango, będzie z limonką i skórką pomarańczy. To jest ten.
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Wstrząsamy. Yy, zrobimy to, yy, jak jest niedziela, to myślę, że bezalkoholowo. Więc mamy dwie opcje.
Okej.
Albo używamy alkoholi zero, albo używamy wody gazowanej. Ja myślę, że teściowa nie będzie zadowolona z wody gazowanej takiej lemoniady.
Zróbmy zero. Jedziemy. Jakoś elegancko dla niej.
Dobrze, dobrze, to weźmiemy sobie ładny kieliszek. Proszę bardzo, to ja ten schłodzę, a ciebie poproszę, żebyś mi pomógł tutaj. Zobacz, rzucimy lód.
Ja już załatwiam to, co umiem najlepiej.
A, <laughs> a ja ciebie poproszę o y, półtorej porcji Mix Me.
A ile będziesz dawał?
A ja dam jedną porcję ginu bezalkoholowego, i, a ty wrzucisz półtorej porcji Mix Me też bezalkoholowego.
Będziesz lał z ręki? Dobra. Będziesz trząchał? Będziesz trząchał.
Y, będę wstrząchał, będę wstrząchał.
No to można lać.
No to lejesz.
Czyli co? Ile?
Je, jeden i...
Sześćdziesiątka?
A to już jak już dałeś pięćdziesiąt.
Dobra, poszło.
Tak. Pryk. A ja też sobie tutaj pozwolę. Cia.
No i mistrzostwo barmańskie wychodzi. Czy ty w ogóle mieszasz sobie herbatę w domu tak normalnie łyżką, czy musisz podrzucać od razu?
Ja zawsze podrzucam. Ja zawsze podrzucam. Jakbyś widział, jak ja myję zęby. Patryk! Proszę bardzo, kto szejkuje?
Ty trząchasz, ja w to nie wchodzę.
To ja z tym. Jeszcze, jeszcze można z tym i... A, z tym nie widziałeś tego kopniaka pod nogami, co?
Ja to widziałem.
Ja zawsze uważam, że smutny barman to nie barman. Znaczy, to, to tak, że smutny barman to nie barman, prawda?
Absolutnie.
O, proszę bardzo, przecedzamy.
Masz sito, masz to, ja tu ten, ten, okej, tu wywalam, patrz jaka robota po prostu.
Tu proszę wrzucić. Elegancko. Pyk.
Jaka dekoracja będzie?
Yy, wiesz co, do mango będzie pasowała nam albo limonka, albo pomarańcz. Pomarańcz zróbmy teraz.
Pomarańcz, proszę bardzo, żebym nie zrujnował tego.
O, proszę bardzo, piękny koktajl.
Kroisz tu, okej.
Wiesz co, to może zrobimy mały ześcik.
Ześcik.
Tak, strzelimy tutaj tymi olejkami eterycznymi.
Daj mi to, super.
Pryk, ale oni to podrzucają.
Kochany, ja mogę być z tobą w tandemie?
Bardzo proszę, bardzo proszę.
No wiem, ale taki jeden drugi może się obrazić, co go znamy obydwaj. I prawdopodobnie większość naszych widzów.
Hop. I uwaga, pstrykamy tymi olejkami eterycznymi, żeby ten koktajl był jeszcze bardziej aromatyczny. Można skiąć tak na pół, naciąć od góry. To jest bardzo prosta, łatwa dekoracja. A jeszcze przy okazji zrobi wrażenie na Patryku pewnie też.
Hej, ja się tego nauczę, naprawdę. Słuchajcie, zabiorę tą stajnię męską, próbuję.
Dobrze. Musisz się w wcielić w rolę teściowej teraz.
Ale to od razu mam. Mm. Mm.
Jest mango, jest imbir, limonka, podpowiadam.
Naprawdę. Jest naprawdę przyjemny.
Super drinki. Marku, tylko mam do Ciebie teraz prośbę, żebyśmy nie trzymali naszych widzów dłużej. Powiedz, jakie masz niespodzianki.
Bardzo proszę. Mam dla Was dwie niespodzianki. Po pierwsze, kod rabatowy na minus dziesięć procent na Mix Me na naszej stronie do końca roku. A po drugie, mały konkurs. Chcieliśmy zaprosić Was, żebyście w komentarzach pod tym filmem nazwali ten, weźmy ostatni, ostatni koktajl, żebyście go nazwali, wymyślili dla niego nazwę, żeby była kreatywna, żeby była zaskakująca, żeby była śmieszna, a my nagrodzimy Was trzema zestawami czterech butelek Mix Me, które nadamy razem z Patrykiem.
Znaczy będziemy razem oceniać, tak?
Będziemy tak, będziemy sobie...
Będziemy nazwy oceniać. Kochani, więc bardzo proszę, ja bardzo dziękuję Markowi za dzisiejszą wizytę. Dziękuję Wam za uwagę, jak to się pięknie mówi, i poważnie. Wszelkie informacje dotyczące Mix Me, gdzie możecie kupić i wszelkie rzeczy znajdziecie w opisie do tego filmu. Tak więc, kochani, ja bardzo serdecznie dziękuję.
Ale pamiętajcie, nie przesadzajcie. Jest! <laughs> Mogłem to powiedzieć. Dziękuję bardzo, dziękuję. Zawsze chciałem, naprawdę. No to yy, lufa, kochani. <laughs> Ja,
Naprawdę, słuchajcie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, kto go to przeprowadził, kto to jest w ogóle?
ja zawsze chciałem to powiedzieć. Ja zawsze chciałem to powiedzieć.
<laughs> No ale tak już jest. Gotowy?
Gotowe. Raz, dwa, trzy. <clears throat> Yy, mogę ja?
<clears throat> Walisz ty.
Lufa, kochani. <laughs> Ja zawsze chciałem...
<laughs> Witam was.
Przepraszam, zawsze chciałem to powiedzieć. Ja się już nie wbijam, tak? Dobra.
Nie, nie, no to, dobrze, okej. To co?
Czy ja powiem, że zawsze to chciałem ten. No.
Okej, to zaczynamy. Mi, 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 mi.
Mogę ja?
Jedziemy.
Mogę?
Możesz, możesz paras.
Lufa, kochani.
<laughs> Miałeś powiedzieć?
Lufa, kochani. Zawsze chciałem to powiedzieć.
Witam was w moim barze, tak powinno być.
A, to jeszcze raz.
Do, dobra, zaczynamy od nowa, okej?
Wróć. Dobra, hop.
Jedziemy.
Mo- mogę ja?
To, to już było cofnięte.
Mogę? Mogę?
<laughs> Dobrze.
Lufa, kochani. Witam Was w Patryka Barze.
I od tego zaczynamy? Czy to nadal kręcimy na tamten?